Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Ulila07. Witam Was na zapowiedzi mojego kanału. I na moim kanale będziemy nagrywać różne gry, będę występować z moimi kolegami, albo sama, albo z kuzynem, albo z kolegą, zależy. A może się zdarzyć, że też będę nagrywać z moim młodszym bratem, który ma dopiero, no w sumie będzie mieć 6, więc, ale niedługo, więc 6 lat. I będziemy tak nagrywać gry z tego Blockstar Planet, Robloxa, różne gry online. I no, może będziemy też mieć filmiki Spróbuj się nie zaśmiać challenge, albo co jest w pudełku challenge. No, zależy, czy będę mieć czas na co. I no to chyba tyle. Jeszcze jedynie, że będę nie gry, ale coś tam będę robić na pewno. Ale więcej to już się dowiecie na moim kanale. Cześć!